Na moim RTG, gdzie tu skład jest taki drewniany, że wypadałoby wreszcie coś trafić i coś zmienić. I może właśnie te nagrody zmienią, a ewentualnie fodder z tych nagród na kolejne ikony, a dostaliśmy Blonka 8-9 klasycznie, mam Mamardaszwiliego i Odegaarda. Dobra, to jest szybki pik. O, Rodri, nice, pieniążki. Pieniążki Rodri, bierzemy w ciemno. I trzeci pik, co nam da? Może jakąś ikonę, tym razem lepszą niż 8-9 overalla. No ta ikona nam, <laughs> ta karta nam zbytnio składu nie ulepszy. Może tutaj coś? Nie? Boże, nawet bez walkoutu. Ale drop rate jest, panowie, wybitny, nie? Wymienna? Najpierw wymienna. 58,1+. Bez ikony, znaczy może być ikona z tyłu, nie? Dobra, skipnijmy i zobaczmy, czy będzie ikona z tyłu. Jak nie będzie, to kołek na listę. Dybala 8-7. W. Dobra, może tutaj. Hero. Okej, inform. Może być ikona z tyłu. Ale skipnijmy, to jest ten. Okej, mam jakiś folder na ikonę. Wow. Blonka. Dobra, no może tutaj, nie wiem. Ronaldo Nazario. Luis Nazario de Lima. Polak z Smolarek Hero. To jest. I Burkhardt. Pierwsza ikona na dziś. Tutaj potrzebujemy naprawdę dużych wzmocnień składu, więc każda pozycja poza chyba SPD-kiem i SP obok robimy we nam się przyda. Dajcie coś dobrego. Od lewej. Ja mam w duplikacie. Ja no, trafiam duplikat Miami i Cantona na tym koncie. No przysięgam, popierdzieli mnie. Baggio. Fodder. I Vidic. Dobra, przejdźmy do drugiej ikony na moim składzie Road to Glory. Dawać. Potrzebujemy bardzo kogoś. Oj. Oj. No! Księżniczka wróciła, nie. Ej, zawsze lepsza środkowa. I Buffon. Dobra, księżniczka pod fodder. Dobra, tym razem nagrody za elitę na moim głównym koncie. Rivals. No, tu jest lepszy skład oczywiście niż na RTG. Ale piki oby też były lepsze, nie? Pierwszy pik. Ja myślałem, że to była ikona, nie? A to jest Rabiot z Pavlidisem. Ekipa. Rabiot jakby miał playstyle do podań zamiast. O Jezu, dobra. Nie ma nic do podań. Siema Greku. Nawet trójkąta. U! Bomba... Boże, ja myślałem, że to jest Ginola, nie? Ja PD. Ej, zobaczyłem Francja i bohater. Tu mi bombastor wyskakuje. Jakoś leci, Greku. Nie najlepiej, najgorzej. Tak mit. Mit leci. A u ciebie? Dobra, trzeci pik. Tutaj Ginola. Chuj nie Ginola.
Kurwa. Co to jest za combo playstyle? No chłop ma wrzut z autu i podcinkę na napastniku. Nie wiem, co on podcinką gole strzelał? Bramkarza zaklubował? Czy wrzutem z autu gole strzelał? 58 1 plus. Lecimy. No. U, ikona. O. Blą? Nie. Co to jest? Jakiś inform, nie? Strasburga. Dukura. Blą. Gorszy. No szkoda, że gorszy. Mógł być lepszy. No ale... O, Sofia Smith. Ej, ja tam pierwszy raz trafiłem. Pierwszy raz chyba ją trafiłem w tej FIFA. Takie mam wrażenie. Najpierw tą niewymienną otwórzmy. Na koniec tą taką najpotężniejszą teoretycznie. Dobra, jest walkout podwójny może być. Zola! Co? Czemu Zola mi wychodzi na pierwszym na złotym walkoucie? To Cortez go obróci? Co się stało? Irena go obróciła. Co to w ogóle za walkout? Nie rozumiem. A no i zaraz w duplikacie oczywiście. A czy mamy coś innego? Nie. Nie wiem, Greku, tak szczerze. Dobra. Po Nazario. Luis Nazario de Lima. Chyba nie jest kraj Luisa Nazario de Limy, ale nie jestem pewny. Nie no dobra, czym w ogóle do ludzi podchodzimy? Mpanzu. I Bradley. No ale foderki na ikonę. Boże. Ikona numer 3, tym razem na moim głównym koncie. No tutaj Nazario de Lima. Proszę. Nie, Vidic. Prawej Smith, czyli klasycznie, i od lewej Barnes. Shearer, okej, chociaż coś innego niż Smith. 4, pierwsze 3 były, no widzieliście, jakie były fatalne. Może tutaj, wreszcie coś z tej ikony nam da. Po raz kolejny Prince, nie? Petr Czech na bramkę, okej, niepotrzebny i Sawa, szkoda, że nie nowa. Dobra, Prince.